Październikowy, piękny poranek. Widzą Państwo teraz rzekę Tyśmienicę. I w tej pięknej scenerii, bo mimo że jest wczesna jesień, my wyczuwamy tutaj wczesną wiosnę. W tej scenerii będziemy rozmawiać z panem Januszem Cyfrowiczem o historii tego miejsca. Magda Małek, witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się dzisiaj w Bełczącu, panie Januszu, w gminie Czemierniki. Historia tego miejsca, tak jak pan sam powiedział, jest niezwykle ciekawa. Myślę, że powinniśmy przybliżyć ją także widzom.
Historia tego miejsca, jak już zaznaczono, jest bardzo ciekawa, bo zaczyna się w 1915 roku, kiedy po bitwie pod Lubartowem, Kamionką i Samoklęskami nastąpił odwrót wojsk rosyjskich. Właśnie tędy, tą drogą wycofały się wojska zaborczej Rosji. Tutaj, za moimi plecami, przez Tyśmienicę biegł most drewniany. Tym mostem wycofały się wojska rosyjskie. Oczywiście po przejściu na drugą stronę most został spalony. Pozostały tylko pale wbite w wodę. I tak było, było, było aż do II wojny światowej. Proszę sobie wyobrazić, że Kiedy mostu nie było, była przeprawa promowa i łodziami przez Tyśmienicę, by dostać się na drugą część wioski Bełcząc. Chodzi o to, że <clears throat> poznałem nauczyciela z gminy Czemierniki, który nazywa się pan Bogusław Gus. On już jest na emeryturze. I on mi opowiadał, że właśnie tutaj nad Tyśmienicą przewoźnikiem był jego dziadek Stanisław Sawicki. Mieszkał tutaj właśnie niedaleko w tym gospodarstwie. Oczywiście to już jest czas przeszły, bo pan Sawicki już nie żyje, ale on przewoził ludzi w jedną i w drugą stronę. Więc zdarzały się takie chwile, kiedy trzeba było przewieźć na jedną stronę partyzantów, Żydów, a w drugą stronę czekali w kolejce Niemcy, żandarmeria i gestapo. Trzeba było rzeczywiście wielkiej dyplomacji, sprytu, kombinacji, żeby jakoś to wszystko ze sobą pogodzić, żeby wszyscy byli najedzeni i, jak to się mówi, owca nie najedzeni i owca cała.
Wilk syty i owca cała.
Tak jest.
Mhm.
To się wszystko zgadza. Więc były takie momenty, w których życie pana Sawickiego wisiało na włosku. Ale jakoś przebrnął to i w ten sposób dobrnęliśmy do roku 1939. Tutaj właśnie generałowie Kleeberg i Podhorski postanowili przeprawić się przez Tyśmienicę, znaleźć się na szosie Radzyń-Kock i ewentualnie iść na południe lub jeżeli spotkają wojska niemieckie, wydać im walkę. Jak postanowiono, tak zaczęto działać. W nocy z 31 września na 1 października 6. Batalion Saperów z SGO Polesie zbudował most niskowodny właśnie na tych palach spalonego przez Rosjan mostu w 1915 roku. To historia była bardzo ciekawa. Po tym moście przeprawiło się, idąc z Czemiernik, grupy generała Kleeberga, 60. Dywizja Piechoty, 50. Dywizja Piechoty. Natomiast kawaleria, o której będziemy później jeszcze wspominać, przeprawiła się wpław przez rzekę, nie tracąc czasu, i zajęła pozycję na szosie Radzyń-Kock, niedaleko Tchórzewa. Po przeprawie nastąpiło spotkanie ze zwiadem pancernym 13. Zmechanizowanej Dywizji, która już zdążała z Dęblina w celu zniszczenia samodzielnej grupy operacyjnej Polesie. To spotkanie zaowocowało zniszczeniem 3 samochodów pancernych. No i dalej, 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 dalej była bitwa pod Kockiem ze wszystkimi wydarzeniami, jakie w sobie miała. Ten pan Bogusław, no to rzeczywiście był zamiłowany w historii SGO Polesie. Dogadał się z gminą Czemierniki, konkretnie z wójtem Kazimierzem Sobieszkiem, i postanowili upamiętnić to miejsce. Dlatego, że gdyby nie było przeprawy przez Tyśmienicę, gdyby SGO Polesie nie poszła dalej, walka z Niemcami z pewnością rozegrałaby się na terenie gminy Czemierniki i prawdopodobnie ludność cywilna byłaby o wiele bardziej poszkodowana niż w całej bitwie SGO Polesie od 1 do 6 października 1939 roku. W związku z tym w 2004 roku
W związku z czym upamiętniono to wydarzenie?
w związku z przeprawą postanowiono upamiętnić to wydarzenie właśnie tym kamieniem, którego odsłonięto w 2004 roku. I jak sama data wskazuje, mamy obecnie 2014 rok i minęło lat 10 i w roku bieżącym będzie 10. rocznica wmurowania i odsłonięcia tego kamienia poświęconego przeprawie SGO Polesie. Byłem na pierwszej uroczystości i pamiętam, że była również rodzina generała Kleeberga, między innymi był wnuk generała Piotr Kleeberg z Poznania. W związku z tą 10. rocznicą pragnę przypomnieć, że dzisiaj jest 3 październik 2014 rok, a jutro odbędą się tutaj uroczystości organizowane przez gminę Czemierniki. Czyli jutro konkretnie będzie obchodzone dziesięciolecie upamiętnienia przeprawy przez Tyśmienicę.
Idąc za ciosem, zmierzamy teraz w kierunku tablicy. Co to za tablica i co upamiętnia?
Więc tablica upamiętnia przeprawę polskiej kawalerii dywizji Zaza oraz Podlaskiej Brygady Kawalerii przez Tyśmienicę. Więc wartowałoby zapoznać widzów z treścią, jaką tutaj wystawili kawalerzyści w 70. rocznicę przeprawy, czyli ponad 5 lat temu. W tym miejscu brodem przez Tyśmienicę w nocy z 30 września na 1 października 1939 roku przeprawił się na prawy brzeg rzeki około 5000 ułanów z dywizji kawalerii Zaza generała Zygmunta Podhorskiego, która w Czemiernikach weszła w skład samodzielnej grupy operacyjnej Polesie generała Franciszka Kleeberga i następnie pod Kockiem, Serokomlą, Wolą Gułowską stoczyła ostatnią bitwę w wojnie obrony 1939 roku z niemieckim najeźdźcą. W 70. rocznicę przeprawy szwadron kawalerii imienia Dywizji Kawalerii Zaza w Białymstoku. Tchórzew dnia 3 października 2009 roku.
Panie Januszu, trzeba przyznać, że u nas na Lubelszczyźnie, w ogóle nawet w powiecie lubartowskim, bardzo celebruje się pamięć o generale Kleebergu oraz żołnierzach.
Całkowicie to potwierdzam. Ponadto chciałbym zatrzymać się jeszcze na samym pomniku generała Kleeberga, który tak jak był w bitwie pod Kockiem, chodził w pelerynie, miał na piersiach lornetkę i polową czapkę. I postać generała zwrócona jest właśnie w kierunku całego pola bitwy, jakie obejmowała SGO Polesie w walce z Niemcami. Ostatnie zdjęcie generała na polu bitwy było dokonane na drodze pod Gułowem, gdzie wraz ze swoim pułkownikiem Łapickim oraz z kilkoma oficerami sztabowymi rozmawiał z generałem Otto w sprawie rozpoczęcia kapitulacji SGO Polesie. To było chyba jedyne ostatnie zdjęcie. Nawet tam na tym zdjęciu widać bariery po obu stronach drogi. I jak opowiadał mi świadek tego zdarzenia, to było właśnie na drodze między Chodzieżką a Gułowem. Cóż można dodać dalej? No można dodać to, że obok jest jeszcze postawiony kamień. Na tym kamieniu wymienione są jednostki wchodzące w skład SGO Polesie, które walczyły pod dowództwem generała Kleeberga. Trzeba dodać również i to, że za generałem Kleebergiem znajduje się teren, oczywiście nie w całości wykupiony, który przeznaczony był na tak cenną i piękną inicjatywę, jaką byłaby budowa panoramy bitwy pod Kockiem. Byłaby to cenna inicjatywa, cenna placówka kultury. Przede wszystkim trzeba wziąć pod uwagę to, że znajduje się na rozstajach dróg, a przede wszystkim na tej głównej trasie wiodącej z Radzynia do Warszawy.
Prochy generała Kleeberga zostały sprowadzone z Drezna w 30. rocznicę bitwy pod Kockiem. Trzeba przyznać, że na cmentarzu Weissenkirch, on się tak, ten cmentarz tak się nazywał, w Dreźnie, z honorami i z kompanią honorową szła trumna generała Kleeberga na lawecie armatniej. Trzeba przyznać jeszcze jedno, że przed ekshumacją szczątków generała Kleeberga w Dreźnie była tam wycieczka polskich oficerów. Między innymi znajdował się tam komandor marynarki Zdzisław Misztal, którego korzenie sięgają aż Sernik w gminie Kamionka. On to opisał w swojej książce pod tytułem Zdarzyło się na Lubelszczyźnie. I między innymi, będąc na cmentarzu przy grobie generała Kleeberga, pojawili się niemieccy żołnierze, oczywiście z tak zwanej Republiki Demokratycznej Niemiec. I jeden z oficerów, jak zobaczył Niemców, którzy mieli mundury niemal identyczne jak wojska hitlerowskie, rzucił oskarżenie wobec nich. To oni do nas strzelali w 1939 roku. Oczywiście był tak emocjonalnie podniecony, że musiał chwilowo wylądować w szpitalu. Nie mógł znieść widoku niemieckich mundurów i naszej klęski w 1939 roku. Jeżeli ktoś będzie miał chęć zapoznać się z tym szczegółem, to proszę wypożyczyć z biblioteki książkę Zdzisława Misztala pod tytułem Zdarzyło się na Lubelszczyźnie.